Sypialnia w Zawoni. Tak wygląda wejście. Szklane duże drzwi. Właściwie aż po sufit. I w uzupełnieniu do wymiarów prezentuję, jak tutaj to wygląda. Jeszcze raz, tutaj są te drzwi. Jeden kontakt, drugi kontakt. Tutaj też wejście. I po drugiej stronie łóżka tam również jest taki kontakt. Na ten moment jest tutaj taki stelaż oraz po prostu zwykły, prosty materac. Największym chyba wyzwaniem jest tutaj ta ścianka. Ta ściana, ona sąsiaduje z salonem i jest łączenie poprzez ten kominek, bo on ma wejście z jednej strony jest szyba i od drugiej strony również jest szyba. Tutaj jest transfer ciepłego powietrza oraz tutaj jest możliwość opróżniania czy też rewizja do komina. A tutaj tak zupełnie dziwnie, o, tutaj to widać, idzie kabel od telewizora. On jest puszczony tutaj z sufitu. Idzie tak, no jest puszczony jakby na zewnątrz, więc pewnie by go trzeba było zapakować w jakąś listwę. No i tam przy tej lampie to jest wejście do kontaktu. Głównym atutem tej sypialni są te wielkie okna, które wychodzą bezpośrednio na ogródek, a właściwie na taką łąkę. I tutaj za tym drzewem bezpośrednio jest strumyk, a następnie hektary lasów państwowych, tak? Nie ma na ten moment zamontowanej tutaj żadnej firanki, żadnej zasłony. I cały pokój jest pomalowany na biało. Znaczy tak, no nie jest mistrzowskie pomalowanie na biało, co widać tutaj, no ale generalnie jest pomalowany na biało. Jest jeden kaloryfer tutaj w tym miejscu, czyli po prawej stronie od tych okien. Właściwie tak nieprecyzyjnie mówię okno, ponieważ to się otwiera i całe to jedno przęsło drzwi się przesuwa na tą stronę. Także jest tutaj możliwość wyjścia bezpośrednio do ogrodu. Na dole są takie listwy przypodłogowe.
Nie wiem, czy do utrzymania, czy nie do utrzymania, to jest do dyskusji. Oraz tutaj teraz stoję bezpośrednio przy kominku, czyli widzę tutaj łóżko, tutaj te drzwi tarasowe, czy też okna, grzejnik oraz nie ma tutaj zamontowanej żadnej lampy, więc na razie tak po prostu zwisa żarówka, a i tutaj jest jeszcze wyjście do rekuperacji. No i następnie tutaj się wchodzi do czegoś, co jest określane powiedzmy mianem garderoby. My tutaj przyjechaliśmy na kwarantannę z dziećmi, więc mamy tutaj sporo rzeczy. W każdym razie to są takie zwykłe szafki z IKEA w liczbie 4, które tutaj trzymamy rzeczy i są poduszki, pościele i tak dalej. A to są rzeczy nadmiarowe, nazwijmy to. No i tutaj jest ustawiony taki wieszak, gdzie mamy powieszone kurtki oraz jest kolejna taka półka na buty. Tu są na ten moment nasze walizki. To warte podkreślenia, na tej ścianie pewnie niespecjalnie coś można więcej zrobić niż taki właśnie wieszak otwarty, ponieważ tutaj jest kaloryfer i on także musi być odsłonięty. Tu również jest wejście, znaczy ujście dla rekuperacji oraz sama świetlówka, nie została tu jeszcze wybrana lampa. Tutaj to pomieszczenie jest pomalowane na taki powiedzmy szary kolor. No i to malowanie no na pewno trzeba poprawić, bo tu widać trochę jakichś takich plam, zacieków, innych jakichś takich obrysowań, więc no zdecydowanie to jest do zrobienia po prostu na nowo, no ale tak już całe to pomieszczenie będzie robione, to trzeba będzie zrobić również malowanie. Dobra, to ja się teraz biorę za wymiarowanie i to podeślę.